Witam Państwa, Dawid.
I Tobiasz.
Dziś kolejny nasz wspólny trening biegowy. Który to będzie trening?
Drugi.
Tak, dystans około pięć sześć kilometrów. Właściwie bardziej marszobieg niż bieg, bo wczuwamy się, wczuwamy się dopiero we wspólne truchtanie. Nie wszyscy mają kondycję i ja mam do tego szacunek. Uczymy się. Pamięta wół, jak cielęciem był. Mówię tu o sobie. <clears throat> Większość tej trasy mamy już za sobą. Jak biegliśmy z Kościuszki wzdłuż Parku Miejskiego Małpiego Gaju, działek na Stare Dęby i Lipy i potem na Kapliczną Górę. To już tam niebieski szlak jest. Potem niebieskim szlakiem do, na teren, do, na teren takich, gdzie leśnicy sadzą różne rzeczy, tam chyba wiśnie są. I w dół na budujące się pięć stawów. Potem przebiegliśmy asfaltem w stronę Prudnika. <clears throat> Chodź sobie. Zbiegliśmy na oczyszczalnię ścieków, w tej chwili jesteśmy na łące. Będziemy biec wzdłuż rzeki. No to potem jakoś miastem i do domu. Tyle.
To muszę do marszu, to jest... Tu tędy zawsze biegam?